We run faces to the wind. It'll get easier when you breathe it in. Fall.
Siemaneczko, cześć, witajcie. Z tej strony XERO i jest ze mną MRV, przywitaj się.
No, siemanko.
Mateusz,
No, dzień dobry.
Bombel
Siema.
i Wick.
No, siema.
I jak już zdążyliście zobaczyć, jesteśmy na hardkorze USKKF-a, na którym właśnie zakładamy gildię. Właśnie, nie grifujcie.
Bąbel!
Tak. Tutaj już sobie wybraliśmy teren, kordy widzicie.
<laughs>
Ale jeszcze może to usunę. I powiem wam tyle, żebyście się szykowali. Weźcie sobie teraz wszystkie diaksy i w ogóle do EQ, tak po stacku, żebyście mogli dołączyć.
Tutaj zakładamy gildię.
Tak. No to możecie już się przygotować. To przygotujcie sobie diaksy, wiecie.
55 starczy?
No.
No już, już.
No, spoko.
Dobra. To przyszykujcie sobie te diaksy, a ja na serio tutaj kloce musicie stawiać. Dobra, ej, ogar. Dobra, chodźcie, nikt nie biegnie, dobrze. Wszystkie itemki. Dobra, wszyscy zaraz piszą time.
Ja mam muta.
Aha. Załóż. Time. Show.
Może napiszmy time na
I piszcie time forever. Napiszcie wszyscy. Przyszykujcie. 5. I wy to wyślijcie. 5, 4, 3, 2, 1.
Nice.
Juhu, jest gildia, jest!
Jest!
Jest! Mamy gildię!
Ile GZ?
Na czerwono, klepać go!
Teraz na czerwono!
A, to narko, cześć! Cześć! <laughs> Time, jeszcze raz, wszyscy time. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra.
Ja i tak mam muta.
Zaproś. Dobra.
To są to 8, to 8 diamentów. To dajcie mi teraz wszystkie diaksy.
Ale tak
Po co?
Ale nie, poczekajcie, to week.
porówno, no nie?
Ustaw, nie?
Ej, ale to jak to się robi?
Co jeden członek 8 diaksów więcej. Pierwszy 8, drugi 16, później.
Ale to jak ja muszę mieć te diaksy, czy on w EQ musi mieć?
On musi mieć, jak dołączy.
Ja.
No to poczekajcie, to zaproś Week, jeszcze nie dołączajcie, zaproś
On.
Time 0 sojusz.
Bombel. I w następnym odcinku będzie klepa, więc dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Na razie.
Cześć.
Siemanko.
Cześć.